Siema, siema widzowie, z tej strony Mikson12Plus. Witam was na moim kanale. Zagramy sobie dzisiaj w House Flipper, bo dzisiaj, oczywiście to jest daily, także no, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo lecimy po 35 subskrypcji do końca roku. Mamy tylko 2 dni na wbicie 35 subskrypcji. Jeżeli byłbyś taki miły, to nawet ci oddam suba. Dzięki. To tak, dzisiaj takie wprowadzenie, to zagramy sobie jakieś, zrobimy sobie jedno zlecenie, dobra, wybieramy, dobra, niech będzie Arnie Bell. Dobra, tutaj sobie przeczytajcie, okej, to sprawdzamy, co my musimy tutaj posprzątać w naszym tablecie. A widzowie, jeżeli chcecie, robię konkurs. Dodam 3 osoby na Steama. Łapka w górę, subskrypcja, napisać komentarz, hashtag dodaj mnie, oczywiście. I czwarte to wejść na Discorda i wiecie, tak jak to zrobić. To my tutaj musimy posprzątać to mopem. Wszystko. Okej, na razie tutaj jest wszystko git. Chodzimy sobie do toalety. Nawet nie jest tutaj taki źle, jak się spodziewałem. Jak się spodziewało. Okej. Jak myślałem oczywiście. Okej. Musimy okno umyć. Okej. Myjemy sobie okno. No i pięknie. Umyliśmy łazienkę. O matko, jaki tu jest syf. Musimy to, widzowie, posprzątać. Najpierw zabrudzenia. Stara pizza margarita. Jak tak można brudzić? Ale widzowie, 336 dolarów, jak możecie zauważyć na dole. Sprzątamy te wszystkie puszki po napojach. Jakieś po piwach, ale nie wiem, czy to jest takie ten. Okej, to. Okej, to. Jeszcze musimy posprzątać jeszcze tutaj. Tym mopem. Tam jeszcze. Okej, wszystko jest posprzątane. Tutaj jeszcze znalazłem buteleczkę. Dobra. Tutaj jeszcze gdzieś powinno coś być. O, tutaj na razie nie. Dobra, puszka. Jeszcze tutaj chyba powinna być jedna rzecz albo dwie. Dobra, później się tym zajmiemy. Na końcu to będzie. Najpierw umyjmy okno sobie. Najpierw sobie umyjmy okienko. Pyk. I ładnie.
Umyjmy kolejne okno. Właśnie nie wiem, dlaczego widzowie tak się robi, od razu się czyści połowę okna. Od razu tak. Dobra. Tutaj. Czyste, czyste. Wow, ale brudy. Ktoś tutaj nie sprzątał chyba od miesiąca. Lub nawet dłużej. Perfekcyjnie. Myjemy to. Sprzątamy. Uuu. Buteleczka mamy, widzowie. Myliśmy. Okej. O, wyczyśćmy. Czekaj, to chyba powinno być jeszcze do mycia. Pięknie. Musimy coś sprzedać. Sprawdzimy, widzę, czy musimy coś sprzedać. Kwiatki to oszczędzimy. Wszystko to oszczędzamy. I chyba raczej nie. Chyba nic nie musimy sprzedawać. Nie, nic nie musimy sprzedawać, widzowie. Nic, okej. To tak, musimy coś sobie kupić. Kupujemy tą grillandę świąteczną, a weźmy sobie czerwone. Położymy na stolik. A, dobra, to musimy gdzieś tutaj położyć chyba. Nie, musimy to na ścianę powiesić. Okej. Pięknie, świąteczny nastrój, dzwoneczki. Tutaj zakupimy jedno, a tutaj zakupimy drugie. Duża paczuszka na prezent, okej. To tą paczuszkę zostawimy sobie na stoliku. Pięknie. Prezent średni. Zostawimy na komodzie. W sumie nie wiem, czy to jest komoda, czy to jest jakaś szafka. Chyba to jest szafka. Księdza Grilanda. Tak, żeby były koło siebie. Chyba najlepiej będzie, widzowie. Okej. Perfekcyjnie, widzowie. Jemioła. Okej. Pięknie, widzowie. Dziadek do orzechów. A położymy sobie go w kuchni. Będzie taki świąteczny tutaj. No i pięknie. Śnieżna kula będzie tutaj sobie leżeć, bo to ładnie będzie w kuchni. Wieniec adwentowy, niech będzie $50, widzowie, na to. Ponad. Choinka C. Łe, nawet spora ta choinka. Ale jaka ciężka.
Nice. Gwiazda betlejemska. 3 sztuki. Dobra, to połóżmy gdzieś tutaj, tutaj i tutaj. To wszystko, widzowie, mamy ogarnięte. Tutaj łazienka, wszystko. Pościel, łóżko. Okej, musimy coś zamontować. O, montowana szeroka zasłona. A niech będzie w kolorze czerwonym. Okej. Śruba kolejna, śruba kolejna, śruba kolejna. Montujemy zasłony, pięknie. Dobra, kolejne. Co musimy kupić? Wieniec adwentowy, klasycznie tutaj. Dzwoneczki koło wieńca najlepiej. No i perfekcyjnie. Wiszące lampki. Perfekcyjnie, widzowie. Nice. I gwiazda betlejemska ma być na... A tutaj niech będzie. Mały upominek. Widzowie. O, garaż, garaż. Musimy, widzowie, posprzątać. Tutaj ładnie będzie, bo już mamy $1000 przychodu ponad. Wyczyść okno. I to właśnie, widzowie, nie wiem, dlaczego tak jest. Możecie napisać w komentarzu, jeżeli znacie ten powód. Perfekcyjnie, widzowie. To jeśli tylko będzie takie jedno zlecenie tutaj. Okej, garaż zrobiony, wszystko. Łazienka, wszystko ok. Widzowie, tu musimy posprzątać, bo tutaj troszkę nieładnie to zbyt wygląda. Dostaniemy więcej, widzowie, przychodów, także to jest plus. Pościelamy łóżko. O, nowy punkt umiejętności. O, wyrzucanie śmieci w zasięgu. Wow, to, widzowie, będzie chyba OP. Wow, to teraz, widzowie, jest lepsze. To teraz jest lepsze. Już bez przesady, najlepsze to jest. Perfekcyjnie okno czyścimy. O, kolejne. Widzowie, jeżeli chcecie z czegoś takiego poradniki, to możecie napisać w komentarzu, bo ja to grę gram od wczoraj. Wiszące lampki śnieżynka, dobra. Kupujemy. Tutaj, tutaj i jedna tutaj.
Wszystko? Chyba wszystko. Czekaj, zadania. Tak, widzowie, to chyba to tyle. Oddaj zlecenie za 2000 dolarów. To nawet git, widzowie. Nawet bardzo dobrze, bo to mamy na 100% ukończone. A, widzowie, jeszcze żeby tak nie było taki krótki odcinek. W sumie nie wiem, czy to jest krótki, bo nie wiem, ile to się już nagrywa. To pokażę wam ten cały domek, jaki kupiłem, a jakie sprzedałem. Dobra, to wejdźmy sobie na przeglądarkę. Kupiliśmy udekorowany domek za 76 tysięcy dolarów. Pierwsze biuro zostało sprzedane. I tutaj domek Kempingowy. Bardzo go lubiłem, ale sprzedałem. Tutaj, widzowie, mogę sobie kupić, ale na razie mi się nie opłaca. Ja sobie chyba tutaj, widzowie, kupię biuro, bo to jest ładne mega. Sobie chyba kupię. Dobra, to na razie, ale widzowie, musimy zamontować ten plakat. Dobra. Stolik. Okej. To będzie jakiś stolik kawowy, niech będzie. O taki, bo on jest nawet git. Nawet jest ładny. Nie, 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 nie. Ja sobie położę tutaj laptopa, widzowie. I chyba tutaj jeszcze jakiś ten talerz. Dobra, z czekoladowym brownie. Czekajcie. Dobra. Chyba tutaj będzie dobrze. I kolejny. Okej, to tak. Tutaj wygląda łazienka. Tutaj zamontowałem nowy prysznic. To widzę nic ciekawego. Tutaj zamontowano umywalkę. Możemy włączyć i wyłączyć światło. Tutaj pralka, grzejnik łazienkowy, toaleta, ale to jakaś, widzę, wersja premium, ale nie wiem. Fajna klapka tutaj, wygodna. A w szafie tutaj nic nie ma ciekawego. O, prezent, prezent. Zbieramy te prezenty, widzowie. Balkonik. W ogóle syf. Tu widzę syf w ogóle. To musimy to posprzątamy sobie jeszcze tutaj. To tak, tak się prezentuje balkonik. Tutaj mamy widok na dom sąsiada. Tutaj na kolejnych sąsiadów, tutaj na kolejnych i tak dalej. Tutaj mamy, możemy reniferka sobie włączyć. Dobra, ale nas to w ogóle na razie, widzowie, nie interesuje. Tutaj mamy czekoladki w ogóle. Dobra. Kolejne. To tak, tutaj szafa, tutaj jest w ogóle jeszcze taki przedpokój. Tam, tutaj jest, na dole wchodzimy. Jesteśmy. Druga łazienka, tutaj taka mniejsza. Tak, to tutaj jest kosz, tutaj jakaś toaleta. Uuu. Brzydko, nie posprzątałem tego, ale okej.
Jakby coś to widzowie, to ten dom kupiłem i zapomniałem posprzątać, także to nie jest żaden mem, spokojnie. Okej. Tutaj mamy kuchnię, tutaj jest ekspres do kawy, wszystko tutaj jest. Okej, to posprzątajmy sobie jeszcze tutaj. Okej. Perfekcyjnie, widzowie. To tak, tutaj wszystko jest, tutaj jest kuchnia, tutaj mi się coś tam rozlało, ale to tutaj to kawa tylko. A to w sumie już tak było, także to po co mówić o tym, widzowie. Sprzątamy to. To widzowie nieładnie zbyt wygląda. Dobra, to sprzątamy widzowie, to sprzątamy. Okej. Tutaj mamy pianino świąteczne, dziadka do orzechów, śnieżną kulę, kominek. Tutaj mamy wszystkie dekoracje, tutaj jakieś chyba pierniczki, nie wiem, czy to jest jakaś ozdoba świąteczna, widzowie. Okej. Kolejny prezencik, widzowie. Tutaj choinka taka ukryta. Wychodzimy sobie stąd. Nie, widzowie, ten dzwonek jest tragiczny. Sprzedajemy. Bierzemy następny dzwonek. O, ten dzwonek będzie, widzowie, idealny. Pięknie. Tutaj ozdoby. Także widzowie, Stumble Guys to nie wiem, czy jutro będzie, bo chyba będę jutro poradnik robił. Ale to widzowie nie wiem. Chyba jutro będę robił z House Flipper będę robił. A, widzowie, i opowiem wam szybko jeszcze na tym odcineczku. To będzie taki odcineczek, wiecie, specjalny. Dlaczego nie ma serii z Half-Life Opposing Force właśnie, bo jak możecie zauważyć, bo ona się już nie pojawia. I to mogło was zaniepokoić, że może tą grę utraciłem, że może ta licencja już po prostu została utracona. Ale widzowie, nie, bo ta gra po prostu już trochę w niej grze jest przegranych godzin, ale nie wiadomo, czy powróci ta seria. Ale raczej powróci jutro. No, także widzowie, taki specjal urodzinowy może jutro być. Ale proszę widzowie, zostawcie suba na pocieszenie. Błagam was, proszę, proszę. Okej, widzowie, to tutaj by było tyle. Święty Mikołaj was pozdrawia. Ja się z wami żegnam. Pa! Pozdrawiam was.